Cześć moi drodzy, na dzisiaj mam przygotowany dla Was temat pod tytułem procenty i ułamki. Mówiłem oczywiście tutaj o klasie siódmej. A zatem czas na przypomnienie, a może w sumie wyjaśnienie tego, czym tak naprawdę ten procent jest. No i pierwszą podstawową rzeczą, którą musicie koniecznie zapamiętać, to jest to, że jeden procent to jest po prostu jedna setna. Ewentualnie zapis w dziesiętnym systemie, no to mamy tak. Po prostu jeden procent to jest jedna setna. Ale procent czy ułamek, poza tam jakimiś obliczeniami, to też jest zawsze z czegoś. jeden procent, na przykład pięćdziesiąt procent obywateli Polski na przykład, tak? Czyli wychodzi na to, że to jest po prostu pięćdziesiąt setnych oraz ewentualnie pisane to w ten sposób, czyli w sumie bez tego zera, bo ono nie jest konieczne, czyli po prostu pięćdziesiąt, czyli w sumie to by można było jeszcze zapisać jako po prostu jedna druga, tak? Czyli połowa, połowa całości. No i analogicznie w takim razie sto procent, to warto wiedzieć, to jest sto setnych, czyli po prostu jeden. Jedna cała, całość. Mam sto procent czegoś, czyli całość. Po prostu. No dobra, tyle jeżeli chodzi o teorię. No w sumie można by było dorzucić jeszcze do tego promile. Tu były procenty, a promil działa dokładnie tak samo z jedną małą różnicą, że zamiast dwóch, jed, ta, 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 takiego zapisu dopisujemy jeszcze tutaj sobie jedną, jeszcze jedną kropkę, czyli te, te kropki są na dole, dwie, a jeden promil to nie jest jedna setna, tylko jedna tysięczna. A reszta to jest analogicznie tak samo, czyli e, tysiąc promili to jest jedna cała. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, ale przejdźmy do praktyki. Zrobimy sobie jakieś tutaj zadanko. Zadanie pierwsze. Zamień podane procenty na ułamki dziesiętne. No to lecimy. dwadzieścia jeden procent. No to tak jak wcześniej było, no to to jest dwadzieścia jeden setnych. No a mamy zamienić na ułamki dziesiętne, no to od razu piszemy tak. Hop. jedenaście i trzy dziesiąte procent. No to tutaj się troszkę trudniej robi, ale to jest jedenaście procent, tak? Czyli jedenaście setnych. Napisz, napiszmy najpierw to jedenaście procent. To jest jedenaście procent. No a ta trójka jest za przecinkiem, czy jest jeszcze dalej, czyli będzie tu po prostu sto trzynaście tysięcznych tym razem przeczytamy. Właśnie to czytanie poprawne tych ułamków bardzo, bardzo mocno pomaga w zapisywaniu właśnie jako ułamki zwykłe i w dalszych obliczeniach. Po prostu, żeby nie czytać czasem zero przecinek sto trzynaście, no w praktyce też to tak się czyta. Ale później jest problem, żeby przeczytać to prawidłowo, dlatego też tutaj na to naciskam, żeby te ułamki dziesiętne czytać prawidłowo, bo wtedy w zapisie nie ma kłopotu na zamiany na ułamki zwykłe. No dobra, no to w takim razie następny przykład, no to to będzie sto sześćdziesiąt procent. sto sześćdziesiąt procent to to będzie sto sześćdziesiąt setnych, czyli w sumie jedna cała i sześćdziesiąt setnych. Czyli w sumie jeden i sześć dziesiątych, no bo tego zera na końcu pisać nie trzeba. No bo sto procent to było jedna cała i sześćdziesiąt dodatkowo, tak? Czyli jedna cała i sześćdziesiąt setnych. Dobra, no o, pół procenta. To jest bardzo fajny przykład. Pół procenta. Ustaliliśmy, że jeden procent to jest jedna setna. No to pół procenta to na pewno będzie tutaj zero przecinek zero zero i pięć. No bo jeżeli byśmy piątkę wstawili tu, to by było pięć procent, a my chcemy jeszcze mniej i to będzie pół procenta, czyli ta piątka, tak jak zresztą ta trójka tutaj, zobaczcie, pierwsze miejsce za przecinkiem jest dopiero jako trzecie. Tak samo to jest tutaj, tylko że po prostu są zera i te zera trzeba dobrze policzyć, trzeba to dobrze rozumieć. Dobra, no to następny podpunkt, yy, następny przykład z tego podpunktu, trzy i pół procent. No to ustaliliśmy, że procent to jest jedna setna, no to w tym wypadku będziemy mieć zero przecinek zero i trzy to jest trzy procent, no i jeszcze pięć, czyli trzydzieści pięć tysięcznych. To ewentualnie, o, jeżeli chcecie, to można by było zamienić na promile, tak dodatkowo, no to trzydzieści pięć tysięcznych, no to jest po prostu trzydzieści pięć promili. No i mamy to. Dobra, to był podpunkt A. Teraz szybkie mm, zmazywanie tablicy. Hop, no to podpunkt B. Zamień podane procenty na ułamki zwykłe, nieskracalne. Czyli piętnaście procent na zwykłe mamy zamienić. No i to jest to, co mówiłem tutaj o tym czytaniu. Mamy teorię, czyli piętnaście procent to jest piętnaście setnych i piszemy tak, jak słyszymy. Tylko że w zwykłych, czyli piętnaście setnych. No to dobra, no to teraz czas na skracanie, bo w poleceniu jest, że na ułamki zwykłe nieskracalne, a to się skrócić da na pewno przez pięć, czyli tu zostaje trójka, tu zostaje dwadzieścia i wychodzi na to, że to jest po prostu trzy dwudzieste. O, hop. No to następny przykład. Yy, to będzie tak dwadzieścia cztery procent. No to dwadzieścia cztery setne. Przez co się da podzielić? Na pewno przez cztery. To będzie sześć, a tu będzie dwadzieścia pięć. Czy da się jeszcze? Nie. A zatem to jest sześć dwudziestych piątych. Następny przykład osiemdziesiąt procent.
To jest osiemdziesiąt setnych. No tu się pięknie zera skracają. Jest już osiem dziesiątych. Dobra, przepiszę to. Hop, osiem dziesiątych, co by było ładnie. Yy, jeszcze na dwa, czyli cztery piąte i tyle zostaje. Hop, mamy to. Yy, no to następny przykład, sobie nie było tak łatwo. czterdzieści osiem procent. czterdzieści osiem procent, no to my już wiemy, czterdzieści osiem setnych. No i czterdzieści osiem, tu można skrócić. Hmm. Na pewno na cztery, o, na cztery. To będzie dwadzieścia pięć tutaj i cztery, trzy, tu będzie dziesięć i dwanaście, o. Czyli dwanaście dwudziestych piątych. Nie da się bardziej skrócić, no to zostawiamy tak jak jest. O, następny przykład to będzie sto dwadzieścia procent, no to sto dwadzieścia procent to będzie sto dwadzieścia setnych. Do skracania idealnie. Tu zera się skrócą. Mamy dwanaście dziesiątych. Można by było wyciągnąć całości, czy będziemy mieć jedną całą i dwie dziesiąte. To jeszcze się skróci i zostanie nam jedna cała i jedna piąta. No i ostatni przykład, o, jeszcze trudniejszy, trzydzieści dwa i pół procent. No to lecimy znowu. trzydzieści dwie setne byłyby, ja to póki co napiszę, setne, ale z tą piątką. Wiemy, że ją musimy tutaj dopisać, ale nie może być trzysta dwadzieścia pięć setnych, no bo to jest ponad trzysta procent. No to musi być tysięcznych. E, no dobra, no to teraz to trzeba jeszcze skrócić. Hmm, na pięć w takim razie. No na pięć to będzie na pewno tutaj dwieście. Tutaj na pewno na pięć się da. trzysta dwadzieścia pięć, szybciutko tutaj łączę się z wami w bólu, że nie można kalkulatora. No to trzydzieści dwa na pięć, no to to będzie sześć, tu będzie trzydzieści, odjąć to będzie dwadzieścia pięć, no i na pięć to jest sześćdziesiąt pięć. Tu się zgadza, hop, hop, zrobione. No i wychodzi na to, że mamy sześćdziesiąt pięć dwusetnych, a tu jeszcze można podzielić na pięć, no to tutaj będziemy mieć czterdzieści, a sześćdziesiąt pięć na pięć to będzie trzynaście. O, i tego się już bardziej skrócić nie da. No i, no i mamy zrobione. No i widzicie, moi drodzy, niby rozmawiamy sobie o procentach, a wskoczyły nam ułamki. No nie jest to zbyt miłe, zwłaszcza skracanie. To znaczy, no, no, no powtarza się, no i dlatego te ułamki tak, dlatego są takie właśnie bardzo, bardzo, bardzo ważne. Mamy jeszcze trochę miejsca, więc wykorzystamy je na maksa. Hop. E, tak, następne zadanie. Podaj, ile to procent. I to jest bardzo ważne, takie ćwiczenie na, na, na język polski, żeby to ładnie, ładnie mówić. E, połowa. Połowa to jest pięćdziesiąt procent.
Półtora. Półtora to będzie sto pięćdziesiąt procent, bo to jest jedna cała i pół, czyli sto procent i połówka. Całość, jedna cała to jest sto procent, to już dzisiaj było. Ćwierć, ćwierć, czyli jedna czwarta. Jedna czwarta ze stu, czyli sto na cztery to jest dwadzieścia pięć. Mamy dwadzieścia pięć procent. Dziesiąta część, dziesiąta część, jedna dziesiąta, czyli jedna dziesiąta ze stu, czyli sto na dziesięć to jest dziesięć procent. Następnie piąta część, no to sto na pięć to jest dwadzieścia, no to mamy dwadzieścia procent. Trzy czwarte, no to tak, jedna czwarta to była, czyli ćwierć, to było dwadzieścia pięć procent, a jeszcze trzy czwarte, no to trzy razy dwadzieścia pięć to jest po prostu siedemdziesiąt pięć procent. Dwukrotność, dwukrotność, no to to będzie dwa razy, czyli dwie całe, czyli to będzie dwieście procent. No i dziesięciokrotność to będzie dziesięć całych, czyli dziesięć razy sto, czyli jeszcze dwa zera i to jest po prostu tysiąc. Dobra, no to to były pierwsze dwa zadania, pierwsze i trzecie w sumie z waszego podręcznika. Idziemy dalej. I tutaj mamy ciekawe zadania, niestety też ciekawe, no i trudne, moi drodzy, niestety, no bo znowu te mm, ułamki. No dobra, no to tak, polecenie brzmi: zamień podane ułamki i liczby mieszane na procenty, czyli w odwrotną stronę to, co przed chwilą robi, robiliśmy. Czyli mamy tak, dwadzieścia trzy setne i mamy to zamienić na procenty. No to ja już przeczytałem to, dwadzieścia trzy setne, no to to będzie proste, to jest dwadzieścia trzy procent. No dobra, ale chodźmy dalej. sześć dziesiątych. O, o, coś tu się pisać nie chce. sześć dziesiątych, no to wy wiecie, że można tutaj spokojnie sobie dopisać zero i będziemy mieć sześćdziesiąt setnych, no to czyli sześćdziesiąt procent. No bo jak procent to jest jedna setna, no to w mianowniku musi być sto. O tym trzeba po prostu pamiętać. E, następne to będzie jeden i dwie dziesiąte. No tutaj mamy jedną całą i dwie dziesiąte. No to, to zero można by było napisać. To mamy jedną całą i dwadzieścia setnych. No to będzie jedna cała i dwadzieścia setnych, czyli będzie jedna cała i dwadzieścia procent, czyli sto dwadzieścia procent. O, tutaj coś ciekawego, zero. <laughs> Zobaczcie, ja sam czytam. zero i zero piętnaście, czyli w sumie to jest piętnaście tysięcznych.
piętnaście tysięcznych, napiszę to sobie tutaj, piętnaście tysięcznych. W takim razie, jeżeli by to skrócić przez dziesięć, to tutaj by nam wyszło półtorej setnych. No to wychodzi na to, że to jest po prostu półtorej procent. No to lecimy dalej. W razie co, jakby coś było niejasne, to dajcie znać w komentarzu. Zobaczymy, co da się z tym zrobić. E, dobra, no i mamy sześć i pięć setnych. No to w sumie tak jak z całościami tutaj, no to na pewno mamy sześćset procent, no ale ta piątka tutaj to będzie sześćset pięć procent, tak? Ta piątka tutaj jest na drugim miejscu, czyli to jest pięć setnych, czyli będzie pięć procent, sześćset pięć procent. No i czternaście całych to będzie czternaście razy sto, czyli w sumie tysiąc czterysta oczywiście procent. Dobra, no to to było zamienić ułamki na proc-, yy, zamień ułamki na procenty, ale tutaj byliśmy ewidentnie w ułamkach dziesiętnych. Zmiana koloru i idziemy do zwykłych. Yy, dobra, no to teraz tak, trzy piąte. I tak jak przed chwilą to powiedziałem, tutaj było razy sto, tutaj w mianowniku było też sto, no bo wiemy, że jeden procent to chyba warto napisać. jeden procent to jest po prostu jedna setna, czyli w mianowniku, moi drodzy, musimy mieć sto. No to sto albo dziesięć. Ehm, no bo tutaj na przykład z tym tutaj, o, z tym przykładem też było, było dziesięć, no ale pamiętamy, że to było, jak to działało. Dobra, no ale z piątki łatwo zrobić dychę. No to dycha, bo razy dwa, no to licznik też razy dwa, no to wychodzi na to, że mamy sześćdziesiąt, a sześćdziesiąt to jest to samo co sześćdziesiąt setnych, czyli to jest po prostu to samo co sześćdziesiąt procent. W takim razie następne to mamy dwie całe i trzy czwarte. Tutaj mamy dwie możliwości. Albo pamiętamy, że trzy czwarte to było siedemdziesiąt pięć procent i wtedy wynik nam się łatwo objawia, bo dwie całe to jest dwieście procent i siedemdziesiąt pięć procent razem to nam daje dwieście siedemdziesiąt pięć. Albo idziemy, tak jak robiliśmy to tutaj, robimy po prostu w mianowniku sobie setkę. No ja to zrobię to obliczeniowo po prostu. Tutaj, żeby z czwórki zrobić dychę, to nie za bardzo się da. No to zróbmy z tego setkę. No to mnożymy razy dwadzieścia pięć, no i dwadzieścia pięć razy trzy to jest siedemdziesiąt pięć i to jest siedemdziesiąt pięć setnych. W takim razie, no tak jak mówiłem, dwieście procent i siedemdziesiąt pięć, dwieście siedemdziesiąt pięć procent. O, w ten sposób zakręciłem się. No dobra, o, jest coś innego, pięć ósmych. I tutaj to, co musicie wiedzieć, no to z ósemki tak łatwo nie zrobimy ani dychy, ani setki.
Tu jest kłopot. Trzeba pamiętać, że osiem pomnożone przez sto dwadzieścia pięć daje nam tysiąc. No taki, taka zagwozdka. To jest tysiąc po prostu. Hop. osiem razy dwadzieścia pięć to jest dwieście i osiem razy sto to jest osiemset, czyli łącznie daje tysiąc. No to w takim razie licznik też musimy razy sto dwadzieścia pięć zrobić. No to będziemy mieć pięć razy dwadzieścia pięć to jest sto dwadzieścia pięć i jeszcze pięćset, czyli sześćset dwadzieścia pięć tysięcznych. Czyli to będzie, jakby to skrócić, to byłby tu przecinek hop, czyli mamy sześćdziesiąt dwa i pół procent. O, procent, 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 procent. Dobra, to następne. siedem dwudziestych. No, już tutaj jest łatwiej. Idziemy do setki, czyli razy pięć, no to będzie trzydzieści pięć setnych. W takim razie to jest trzydzieści pięć procent. No to lecimy dalej. Następne są już łatwe. Dobra, yy, jeszcze został nam podpunkt C, więc do niego koniecznie musimy dojść, no bo tutaj się ciekawe rzeczy dzieją. Mamy do zamiany jedną trzecią. Jedną trzecią, no ale na pewno łatwo zauważycie, że jednej trzeciej nie zamienimy na dziesięć, sto, tysiąc, ani żadne te e, wielokrotności dziesiątki. A zatem musimy sprawdzić rozwinięcie dziesiętne tej liczby. A my to robimy w ten sposób, że dzielimy po prostu jeden na trzy. Tak? No bo kreska ułamkowa to też jest dzielenie. No dobra. Ile? Ile trójek zmieści się w jedynce? zero. zero razy trzy. zero. Odjąć. Zostaje nam <laughs> jeden. Przecinek dopisuję zero. No i tutaj trójki się zmieszczą trzy. trzy razy trzy jest dziewięć. Odejmuję, zostaje jeden, dopisuję zero i srutu tutu trzydzieści trzy setne, ale wiemy, że ta trójka będzie się cały czas powtarzać. W takim razie i tu w poleceniu mamy zresztą w podpunkcie C najpierw znać rozwinięcia dziesiętne ułamków, wyniki podaj z dokładnością do setnych części procenta, czyli w sumie trzeba by było tych trójek jeszcze tutaj, o to, ten nawias zmażę, trzeba by było jeszcze to, to tutaj sobie hop i hop do se, części setnej procenta, czyli mamy trzydzieści trzy procent i trzydzieści trzy hop. I to można by było powiedzieć, że to jest w sumie w przybliżeniu, a nie równa się, no bo to nie jest aż tak e, idealnie, tak? Zostaje gdzieś ta końcówka. E, dobra. No to mamy, lecimy dalej. pięć szóstych. pięć szóstych, no to co zrobić? No trzeba to podzielić, tak? Z szóstki? Hmm, no też się nie da. Ani dziesiątki, ani setki, ani tysiąca. Chyba że o czymś nie wiem, no to wtedy z, z wyjdzie to w pisemnym. E, dobra, lecimy. E, pięć na sześć. No to zero.
Tutaj jest zero. Odejmujemy. Hmm. Tutaj będzie piątka. O, hop. E, dopisuję zero, wpisuję przecinek. E, sześć razy osiem to jest czterdzieści osiem, no to osiem razy się zmieści. No to czterdzieści osiem tu ciach. Mamy dwójkę. Dopisujemy ten zero, trzy, trzy razy osiem jest, trzy razy sześć jest osiemnaście, jest dwójka. O, i tutaj się znowu zaczyna tak w kółko, no bo znowu będzie osiemnaście i dwa i tak dalej, czyli trzy tutaj będzie w okresie. W takim razie pięć szóstych to jest osiemdziesiąt trzy procent przecinek trzydzieści trzy setne procent. O, w ten sposób. Dobra, no to w takim razie, o, zmienimy kolor, co by było bardziej kolorowo. E, mamy jedną całą i jedną trzecią. No i teraz pytanie. Ehm, możemy to zrobić, skorzystać z tego tutaj i wiemy, że jedna trzecia to jest trzydzieści trzy przecinek trzydzieści trzy procent. Dodać do tego sto procent i mamy sto trzydzieści trzy przecinek trzydzieści trzy procent. Ale gdybyśmy nie mieli tego tutaj i nie widzielibyśmy, że jedna trzecia to tyle wynosi, to trzeba by było to zamienić na ułamek niewłaściwy, czyli jeden razy trzy to trzy plus jeden to jest cztery trzecie. I to podzielić teraz tutaj. W ten sposób byśmy to zrobili, ale wynik już znamy, bo to było dosłownie przed chwilą, że to jest sto trzydzieści trzy i trzydzieści trzy procent. O, dokładnie tak. Dobra, no to następny podpunkt w takim razie. Hmm. trzy jedenaste. Hop. To się równa. No nie jest, no trzy jedenaste, trzeba to zrobić. trzy jedenaste dzielimy. zero jedenaste się zmieści w tym. zero razy jedenaście to jest zero. trzy dopisujemy zero. Tu się zmieszczą dwie jedenastki, czyli będzie dwadzieścia dwa. Tutaj będzie osiem, czyli zmieszczą się siedem, zmieści się siedem jedenastych, to będzie siedemdziesiąt siedem. Tutaj się reszta jest trzy. No i mamy znowu trzy, trzydzieści, czyli zmieszczą się dwa. I teraz będzie dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, czyli reszta będzie osiem, a tu już się zaczyna powtarzać, czyli widać, że dwadzieścia siedem tu będzie w okresie. Czyli będzie dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, czyli to będzie dwadzieścia siedem procent i dwadzieścia siedem setnych. O, dokładnie tak. Do części setnych mamy zaokrąglić, czy tutaj jest ok? Tak, bo za tym będzie dwójka, a dwójka nie zwiększy siódemki. Jest ok. Dobra, no i to by było chyba wszystko. No dobra, no i jeszcze jedno zadanie takie szybciutkie. Co jest większe? Zmażę tablicę, co by tutaj nie przeszkadzało Wam. Co jest większe? I mamy do porównania jedna czwarta jakiejś kwoty, czyli załóżmy x, czy dwadzieścia trzy procent.
Tego samego x. No ale wy już wiecie z dzisiejszej lekcji, że jedna czwarta to jest inaczej dwadzieścia pięć procent z tej samej liczby, czyli dwadzieścia pięć procent z x jest większe niż dwadzieścia trzy procent z tej samej liczby. Nieważne jaka ta liczba, ale my po prostu sobie weźmiemy większą część. E, dobra, no to w takim razie następny podpunkt to będzie czterdzieści pięć procent też z x, czyli z pewnej masy, czy dwie piąte tej masy. dwie piąte z x. dwie piąte z x, no to łatwo tu dychę zrobić. Razy dwa, no to będziemy mieć cztery dziesiąte. cztery, o, o, no, cztery dziesiąte z x, czyli w sumie czterdzieści procent, bo można tu po zerze dopisać, będzie czterdzieści setnych, no to też czterdzieści procent, no i wychodzi na to, że znowu lewa strona jest większa. No i załóżmy ostatni przykład może o piętnaście, piętnaście czwartych pewnej długości, czyli znowu x, czy czterysta procent pewnej długości, czyli też x. Tu mamy procenty, więc zajmiemy się lewą stroną. Lewa strona to będzie hopciach tutaj. Wyciągnijmy całości. Ile czwórek zmieści się w piętnastce? trzy. I zostaną trzy czwarte. Gdyby się cztery zmieściły, to musiały być szesnaście. W takim razie tutaj mamy trzy całe i trzy czwarte to jest siedemdziesiąt pięć procent. To mamy trzysta siedemdziesiąt pięć procent. W takim razie tym razem wygrała prawa strona i ona jest większa. Dobra, moi drodzy, to by było wszystko na dzisiaj. Pierwszy temat, procenty i ułamki. Warto ćwiczyć te po prostu ułamki. Jak widać, to one wracają, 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 więc dlatego ten poprzedni dział cały czas trzeba ćwiczyć. W razie co macie na, to na moim kanale. Ja zapraszam do łapki w górę i życzę powodzenia. Do usłyszenia. Hej!